Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie. Mamy weekend, zaczniemy sobie dynamicznie, zrobimy sobie dwie tabaty. Jeżeli nie masz energii, jeżeli nie masz siły, jeżeli nie masz powera, to jest właśnie dla Ciebie. Ruszamy, startujemy, bieg w miejscu, 20 sekund, dwie tabaty z krótką przerwą, czyli 10 minut dla Ciebie. Ruszaj razem ze mną. 20 sekund pracy, 10 sekund przerwy, ale te 10 sekund przerwy też wykorzystamy, żeby nie stać w miejscu. Uwaga i krążysz biodrami w prawo. Hop. Bioderka 10 sekund pracują w prawo. Pierwsza tabata rozpoczęta. Ćwiczenie numer 2. Przechodzisz do pajacyka. Hop, hop, hop. Wersja łatwiejsza. Chodzisz do boku. Ty decydujesz, którą wersję wybierasz. Let's go. Hop, hop, hop. Super. I jeszcze chwilę i świetnie krążysz bioderkami w drugą stronę. 10 sekund. Ćwiczenie numer 2 z 8 za Tobą. Za chwilę bieg bokserski. Uwaga, let's go! W spokojnym tempie lub trochę szybciej. Od Ciebie to zależy. Prawdopodobnie przed chwilą wstałaś, bo tutaj zachęcam do tego, żeby te treningi, króciutkie rozruchy robić o poranku. To jest najlepsza opcja. 4, 3, 2, 1. Luzik. Rozruszaj nadgarstki. Warto zostać na drugą tabatę, bo druga tabata będzie na mięśnie brzucha. A wiem, że to lubicie. Uwaga, pajacyk poziomy. Hop, hop, hop. Wersja łatwiejsza. Oczywiście chodzisz do boku. Ty decydujesz, którą wersję wybierasz. Ćwiczenie numer 4. 3, 2, 1. Zatrzymaj się. I kilka skrętów do boku. 10 sekund mamy, więc tyle, ile zdążysz zrobić, to będzie ok. I uwaga, kolejne ćwiczenie. Przeskoki z nogi na nogę. Hop, wyprostuj się. Ręka naprzemiennie pracuje z nogą, czyli prawa ręka, lewa noga. Hop, hop, hop. 7 sekund jeszcze. Super. I wspięcia na palce. 10 sekund wspięć na palce. Świetnie. I za chwilę przechodzisz do szóstego ćwiczenia. Szybki bieg w miejscu. Ćwiczenie numer 6. Szybki bieg w miejscu. Super. Hop, hop, hop. Pracuj rękoma, nie trzymaj ich tu w miejscu. Pracuj rękoma.
Jeszcze szybciej. 4, 3, 2, 1. Stajesz szeroko do dołu i wyjście na palce. Do dołu i wyjście na palce. 10 sekund. Czyli tylko kilka takich ruchów. Świetnie. I skakanka. Hop, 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 hop. 20 sekund. Ćwiczenie numer 7. Uśmiech, radość i energia. I lecimy dalej. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze 4, 3, 2, 1. I ostatnie ćwiczenie. Do boku. Hop i hop. Jak nie możesz skakać, to odchodzisz i dochodzisz i dotykasz podłogi w ten sposób. Ty decydujesz, którą wersję wybierzesz. Dosłownie pozostałe 4 sekundy. I świetnie, super. Chwilka luzu, odpoczywasz i zaraz ruszamy sobie w tabatę numer 2, w której będzie większość ćwiczeń na mięśnie brzucha. A kto takich ćwiczeń nie lubi? Ok, jeszcze tylko proszę stań szerzej i zrób 3 krążenia dookoła. Hop. W jedną stronę 3 i w drugą stronę 3. I w drugą. Raz, dwa i 3. Świetnie. Ok, no to co? Trzeba się położyć na pleckach. Będę pokazywał ćwiczenia na bieżąco, od martwych robaków, po deski i tak dalej. 8 różnych ćwiczeń. Zaczynamy za 5 sekund takim ćwiczeniem oto. Ręce w górze, nóżki w górze. Uwaga, 3, 2, 1, czas, start. I trzymasz. Najważniejszy odcinek lędźwiowy kręgosłupa przylega do podłogi. Cała reszta w górze, barki, łopatki oderwane. Chyba że masz problem z karkiem, z szyją, to odkładasz głowę na podłogę, ale wklejasz odcinek lędźwiowy kręgosłupa do podłogi. 4 sekundy jeszcze. 3, 2, 1 i OK. Super. Proszę, obróć się i teraz będziemy kolanko po przekątnej przyciągać do brzucha, czyli w ten sposób jesteś, podwij miednicę i hop, po przekątnej. Hop, hop, do łokcia, hop, po przekątnej. Wydech, kiedy kolano idzie do łokcia. Wydech, kiedy kolano idzie do łokcia. 7 sekund jeszcze. Świetnie. I stop. Obracamy się. Super. I teraz tak zwane potocznie pingwinki, czyli za 4 sekundy w ten sposób. Tu mocne skręty do boku, czas, start. Co najważniejsze, nie ciągnij tej głowy do góry, nie nadwyrężaj tej szyi. Najważniejsze nam jest to. Mocny skręt do boku, łopatki, barki w górze i w ten sposób działasz. Let's go, let's go, let's go. Tak jakbyś tutaj do boku robiła hop w jedną i w drugą z barkami i łopatkami oderwanymi od podłogi. Stop. Pięknie.
Super. I za chwilkę martwy robak z opuszczaniem nogi do przodu, czyli za 3 sekundy w ten sposób. Uwaga, czas, start. W ten sposób, super. Wersja łatwiejsza, nie prostujesz nogi, tylko tu, zobacz. Hop, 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 hop. Możesz też położyć głowę na podłodze i zrobić nawet w ten sposób. Poczujesz na pewno mięśnie brzucha. Staraj się odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa przylegać do podłogi. Stop. Obracasz się i będzie standardowa deska. Podwijasz miednicę. Uwaga, 3, 2, 1 i let's go. Wyprostuj mocno nogi i trzymaj taką pozycję z napiętymi pośladkami bardzo mocno. Tak. Staraj się mieć barki nad łokciami, rozłączyć dłonie i przytrzymać jeszcze 6 sekund. Podwij miednicę. 3, 2, 1, stop. Super. Obracasz się. Uwaga, obracasz się. Złącz stopy podeszwami i brzuszki siłowe, czyli ręce za sobą. Hop, siadasz i dotykasz stóp. Lecimy. Let's go. I powoli się kładziesz, tak, żeby poczuć mięśnie brzucha. I taka tabata, zobaczcie. Kilka ćwiczeń, ale odpowiednio dobranych. I pracuje dół brzucha, i pracują skosy, i pracuje też cały brzuch. Stop. Chwilka luzu. Odpoczywamy sobie. Super. I teraz tylko przez 10 sekund. Prawy łokieć do lewego kolana. Czas start. Pamiętaj, że to łokieć idzie do kolana, nie kolano do łokcia. Łokieć do kolana. Masz zrobić spięcie brzucha. Zmiana strony. Hop. Nie ciągnij dłońmi głowy, tylko dłonie leżą na głowie, podpierają ją, żeby nie męczyła szyi i karku. I stop. Pięknie. Super. Ostatnie ćwiczenie. Ostatnie ćwiczenie. Ręce za sobą. Raz, dwa, trzy. Podłoga. Czas start. Raz, dwa, trzy i podłoga. Super. Przy tym spięciu najważniejsze dla mnie jest to, jeżeli potrafisz, podwiń jeszcze miednicę. Podwiń jeszcze miednicę, kiedy masz nogi w górze. Hop. Czyli mocniej jeszcze przykryj odcinek lędźwiowy kręgosłupa do podłogi. Pięknie. Jest zrobiona tabata numer 2. Wstajemy na chwileczkę. Na sekundkę wstajemy. Ręka prawa przed siebie, do środka, dociśnij do klatki piersiowej. Tak, dociśnij do klatki piersiowej, tutaj mocno. Super. Druga ręka. Pięknie. Na pewno poczułaś brzusio po tych 4 minutkach wcześniej. Jeszcze dynamiczny początek, więc to będzie dobry dzień. Cieszę się, że tutaj jesteś. Zostaw komentarz, subskrybuj mój kanał. Będzie mi bardzo miło, daj lajka. Będę wiedział, że to wszystko ma sens. Już wiem, ale będę jeszcze lepiej to wiedział. Bieg w miejscu chwileczkę.
I skok w prawo, hop i wracasz. Hop, hop, hop i skok w lewo i wracasz. Hop, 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 skok w prawo, pięknie i w lewo. Super. I jeszcze raz w prawo. Ekstra. I ostatni raz w lewo. Świetnie. Wyrzuć nóżki do przodu. Przed Tobą ostatnie pół minutki. Wyrzucamy. Teraz rozluźniamy rączki. Luźno zrzucamy to zmęczenie, tę energię złą i za chwileczkę złapiemy tej energii dobrej. Jak najszybszy bieg w miejscu, 10 sekund, żeby tradycji stało się zadość, bo tak kończymy każdy 10-minutowy rozruch. 5, 4, 3, 2, 1 i stop. Pięknie i fantastycznie. A jeżeli chcesz ćwiczyć ze mną, z moim planem, z moją grupą treningową FitCamp Online dla kobiet, kliknij w link w bio albo napisz do mnie wiadomość prywatną na Jacek Mądrzejewski, trener na Instagramie czy na Facebooku. Dołączysz do mojej grupy treningowej dla kobiet, gdzie trenuję ponad 100 kobiet, a ja prowadzę tam 6 treningów na żywo w tygodniu, podzielonych na różne partie. Nogi, brzuch, góra ciała, full body workout, stretching czy turbospalanie. Zapraszam serdecznie. Dzięki za dziś, do zobaczenia, trzymajcie się, pa!